Synkiu, dokąd idziesz?
Do szkoły.
A to życzę ci miłego dnia w szkole.
Papa. I czekam na ten pociąg w stronę Bentona. Sprawdzę rozkład jazdy. Przecież to za trzy minuty ten pociąg będzie jechał. Nuda. Ufyf. W końcu zdążyłem. Będzie kolejna tragedia i kłótnia w pociągu. I Benton. Idę sprawdzić, jakim pociągiem jadę. Metro. Nie do wiary. Serio nowy skład pociągu. Idę już tam. Kolejna kłótnia. Wstyd. Ale dobra. Nie wgapię się na kogoś obcego. Nie no, co to za upokorzenie. Tylko lekcje zawsze odwołane i do tego poniedziałek. Egzaminy ósmoklasisty. Nie no, dzwonię do mamy.
Proszę.
Mamo, lekcje odwołane. Już nuda w tej szkole. Widziałem w Kate Ferry, że jest od tego tygodnia egzaminy ósmoklasisty.
O Boże, synku. Wracaj do domu. Idę zrobić ci awokado na śniadanie. Idź na stację i wróć.
Dobra, na razie.
Dobra. Narka.
Jeny, tylko jakieś głupoty w szkole i do tego kartka w Kate Ferry. Dobra, wracam do domu. Trzymajcie się mojej strony. Do zobaczenia.